W dawnej Polsce w tak zwanym okresie ostatkowym związanym z końcem karnawału kultywowano wiele zwyczajów i tradycji. Szczególne natężenie szaleństw trwało od Tłustego Czwartku, kiedy to nie szczędzono sobie jedzenia i picia. W tradycji polskiej te dni nazywano mięsopustem. Nazwa ta miała oznaczać nieodmawianie sobie spożywania mięsa przed mającym nastąpić Wielkim Postem. Szczególnie bogate zwyczaje ostatkowe były zakorzenione na wsi. W kończących karnawał dniach we wsiach można było spotkać tak zwane maszkary zapustne. O nieco zapomnianych już zwyczajach uczniom szkoły podstawowej w Wierzchowisku opowiadały panie z zespołu śpiewaczo-obrzędowego Borowianki.
Ja chodziłam do szkoły, do podstawówki, to żeśmy się zbierały, taka grupka chłopaków i grupka dziewczyn i przebieraliśmy się za cyganów, za dziadów, za co tylko kto potrafił. I chodziliśmy po domach i bardzo nas mile wszędzie przyjmowali. No i jak tam żeśmy zaszli, tośmy śpiewali, tańczyli i wtedy nam dawali datki do koszyka, pączki.
No właśnie, pączki. Dziś to właśnie z nimi kojarzy nam się przede wszystkim Tłusty Czwartek. To właśnie z ich powodu każdego roku w ten wyjątkowy dzień mykanowska cukiernia Dorota przeżywa prawdziwe oblężenie. Nie inaczej było w tym roku.
Tłusty czwartek jak zawsze na bogato. Mnóstwo pączków, mnóstwo słodkości. No przede wszystkim pączek musi być z lukrem, żeby tradycji stało się zadość. Smaczny, ciepły i w nieograniczonych ilościach.
Co do wspomnianych ilości, także wśród uczniów szkoły w Wierzchowisku natknęliśmy się na konsumentów, którzy mogą poszczycić się rzeczywiście imponującymi rezultatami. Okazało się, że młodzi ludzie znają się także na produkcji słodkiego i nie ma co ukrywać dość kalorycznego przysmaku. Robienie pączków to jest trudna sprawa, jak się to robi?
No myślę, że trudna. Myślę, że trudna. Myślę, że trudna. No ale jak ktoś już ma wprawę, no to łatwo jest już robić takie pączki.
A wolisz robić, czy wolisz jeść?
Jeść.
To ile jesteś w stanie naraz zjeść pączków?
Naraz, nie wiem, z 5.
No, bierzemy mąkę, jajka, mleko. Ja często z babcią robię, więc babcia robi ciasto, a ja robię dziurki i piekę. No i proszek do pieczenia się dodaje. No i dalej nie wiem. Babcia zawsze robi.
A powiedz, jeżeli chodzi o nadzienie,
No to ja czasami daję śmietanę, jakieś konfitury, dżem jakiś truskawkowy.
Tak.
No, kilka razy na pewno się zdarzyło robić pączki.
a wolisz robić czy jeść?
Oczywiście jeść.
To powiedz, ile dzisiaj w taki wyjątkowy dzień zamierzasz zjeść pączków?
No, z 20, z 25, tyle, ile strawię.
Wiele spośród powszechnych niegdyś ostatkowych zwyczajów dziś nie jest już praktykowana. Można już o nich jedynie poczytać w książkach bądź posłuchać od starszych osób. Czy taki sam los spotka także hurtowe pochłanianie pączków? Pokaże czas.